Wiesz już, jakie jest rozwiązanie zagadki? Porusz kamerą na tak, jeśli wiesz. I co? Masz hasło Igora? To nam bardzo pomoże. Ruszajmy! Patrz, na projektorze jest film. Ciekawe, czy da się odtworzyć. Słyszałam o tym filmie, ale nigdy go nie widziałam.
Zespół projektu Eden przedstawia Anomalia magnetyczna.
Wiesz, pracowaliśmy tu w laboratoriach, ale nie miałam pojęcia, co oni robili w ładowni.
Podmorski rejs z dnia dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Pierwsza falanga Tyriad, średnia głębokość osiemset pięćdziesiąt sześć metrów.
Patrz, kolejny dysk przenośny. To chyba wersja elektroniczna tego filmu. A myślałam, że te batyskafy służą tylko do czyszczenia dna statku.
Po wykryciu anomalii magnetycznej w strefie pierwszej falangi Tyriad, niedaleko grzbietu Tyriad, profesor Steven Algun zarządził organizację wyprawy.
Batyskaf numer dwa pilotowała Linda Manczek. Przeprawa przez kanion, gdy na powierzchni szalał sztorm, okazała się nader utrudniona. Spadający z podwodnego urwiska głaz uszkodził tylną turbinę batyskafu. Uszkodzenia, którego powodem była bliskość podwodnej formacji skalnej zwanej Zachodnim Nawisem. Po znalezieniu drogi Linda Manczek odkryła, że coś zakłóca pracę jej przyrządów. Dane z zakłóceń magnetycznych zostały przesłane profesorowi Stevenowi Algunowi do dalszej analizy. Linda Manczek zbadała też rozwój nieznanych organizmów flory podmorskiej po obu stronach anomalii. Duże organizmy zdawały się reagować na jej obecność. Poniżej kilka zdjęć zarejestrowanych za pomocą kamery pokładowej. Po zakończeniu misji profesor Algun pogratulował Lindzie Manczek wiekopomnego.
Ale porządek. To na pewno szafka kobiety. Dokładnie. Linda Męczek, pilot batyskafu numer dwa. Ładna dziewczyna. Niejednemu zawróciła w głowie. Taka młodziutka. Zobacz, schemat batyskafu. Linda coś pod nim napisała. Archi... Co to może być? Nazwa tego batyskafu? Może imię jej chłopaka? Korporacyjny kalendarz projektu Eden. Nie wolno było mieć żadnego innego, choć to dla mnie trochę niezrozumiałe. Linda coś na swoim zapisała. Dziwne, to ciągi liter. Nie rozumiem. Widzisz to? Nie jestem dobra w łamigłówkach. A ty? Myślę, że to może być szyfr. Patrz. Ostatnie sześć tygodni ma tę samą literę, ale za każdym razem w innej kolejności. W siódmym tygodniu kryje się pewnie jakiś kod.
Zagadka rozwiązana? Jeżeli tak, to pokiwaj kamerą w pionie. O, masz rozwiązanie? No, no, ja nie jestem taka dobra. Przejdźmy dalej. Zanim wejdę do batyskafu, muszę założyć kombinezon. Ten należał do Lindy Męczek. Chyba jest w dobrym stanie. Na szczęście nosimy podobny rozmiar. Zaprowadź mnie gdzieś, gdzie będę mogła się przebrać. Przykro mi, ale nie znam cię i nie mam zamiaru przebierać się na twoich oczach. Gotowe. Od razu lepiej. W tej ładowni nie jest za ciepło. Gdzie teraz? Aktualizuję zadania. Dziwne. Tu są jakieś napisy cyrylicą. Może to szafka Igora Dimitrinki? Sprawdźmy, czy ten klucz ją otworzy. Aha! Jeden, zero. To dyski przenośne. Pewnie zawierają dane chronione, skoro Igor takie schował. Zobacz tylko. Zdjęcie Alice Montfleur z dedykacją kochanemu Igorowi Liz. Była drugim specjalistą od informatyki na statku. Nie wiedziałam, że Igor był z nią tak blisko. Podręcznik w języku rosyjskim. Wygląda jak jakiś dowód matematyczny czy coś. Może to podręcznik kryptografii. Igor zdaje się lubił ten temat.
Dobra, muszę wczytać te dyski do systemu. Później przeszukam resztę szafek. Z tego nic się nie odczyta. Ten działa.
Masz rację, nie przeszukałam reszty szafek. Za tymi drzwiami jest ładownia numer siedem. Lloyd mówił, że próbował się tam dostać, ale bezskutecznie. Dawniej krążyło sporo plotek o tej i o następnej ładowni. Gdyby tam wejść, pewnie dowiedzielibyśmy się sporo ciekawych rzeczy. Może mamy odpowiedni klucz? Tak, to ten! Ślepy traf. Gdzie ja go znalazłam? A tak! Był ukryty w popiele pod bojlerem na górnym pokładzie. Kto mógł go tam zakopać? I po co? A więc kolejna tajemnicza historia z ładownią.